Cześć wszystkim! <clears throat> Sorry. <clears throat> Cześć wszystkim, tutaj Marek Polański, to jest już drugi odcinek. Jakby drugi part. Jak zbudować zamek w Minecraft. Tak, słuchajcie, kończymy to. Będziemy budować tą fosę jakby. Tak właśnie. Będziemy budować fosy. Kończę budować tą zabudowę, no sorry ludzie, no. Troszeczkę tu musiałem zrobić, żeby was nie znudzić. Czuję, że trzeba będzie dać piasek. I z przodu też zrobię ten mur jednak, ale pokażę wam, jak to zrobić. I tego już przewinąć, słuchajcie, nie możecie, bo to nie wyjdzie wam na dobre, bo nie będziecie wiedzieć, co macie robić, a to jednak nie chcecie tego chyba, nie? No możecie sobie robić ten zamek z obsydianu, nie? Ale nie wiem, skąd weźmiecie, znaczy możecie zrobić generator obsydianu w sumie, no teraz to PSK na tych serwerach hardcore, nie? Łatwo jest kopać obsydian, to nawet kosztowniej będzie niż tego stone'a, chociaż wziąć stoniarkę, nie? I kopać stone'a, zrobić stone briki, przepalać. Dla gildii to nie problem teraz. Teraz to nie problem. Przypominam, piasek zalewamy lawą, ponieważ wtedy TNT nie zniszczy nam tego piasku, a to wtedy się może się zapytacie, no to po co piasek? Po co w ogóle dawać piasek? Można dawać od razu na lawę. Ale ja wolę, ludzie, się upewnić, wiecie? Bo ja robię porządny zamek, a nie tam jakiś słaby. Więc bardzo ważne to jest. No przecież lawę trzeba wylać. Po co to zamek bez lawy? No i tu mamy środek zamku. Teraz tak. Tu musimy zrobić słup z tego, z piachu, nie? Dobra, spoko. I teraz zaczynamy budować zamek. Po prostu bierzemy tu piach i sypiemy. Proste, nie? Ale może jeszcze jest drugi sposób na to, po prostu zejść na dół, iść na piach, włączyć flya i sobie to robić. Ale ja wiem, jak to woli. Ja mogę na przykład, ja chyba na flyu jednak będę to robić. Ale róbcie sobie jak chcecie, jak wam się podoba. To <clears throat> tak i tak jest dobrze. Ludzie. Więc spoko. Jeżeli właśnie chodzi o to, to jest to nudna robota, nie? Ale no... Jak chcecie mieć porządny zamek, to musicie tak zrobić, no bo możecie sobie zrobić jakiś taki słaby zamek i iść z nim na hardcora, no ale wiecie, no. To was szybko rozżarą, a taki zamek jest wytrzymały. Oczywiście zrobię jeszcze takie wieże do łuku i te rzeczy i zrobię taki właśnie, taki taras jakby, znaczy taras. Zobaczycie, no. Na pewno będzie dobrze.
Ale piasek, jeżeli chcecie zrobić taki fajny właśnie zamek, jest konieczny. Piasek, no musicie na jakichś plażach szukać. I bardzo dużo tego wykopać trzeba jednak, no. Jeszcze jakby było wyższy mur z tego piasku, no to już by było jeszcze lepiej. Najwyżej jak się nabudować najlepiej, to żeby było, słuchajcie, no. Bo dopiero wtedy właśnie przeciwnik nie mógłby tak łatwo i zrobić tak, żeby tak łatwo perły nie rzucać. No to wtedy epic, nie? To by się nie dostali na pewno, ale wtedy zamek mógłby być bardzo wysoki. Ogólnie taki zamek aż tak trudno się nie robi. Zużywa się co prawda dużo materiałów, dużo lawy, trochę stone bricków lub obsydianu. A można użyć to i to, można sobie wzmocnić z drugiej strony piaskiem, też jest taka taktyka, że z drugiej strony piaskiem wzmocnić, ale jak macie lawę, to już raczej nie trzeba, raczej, przynajmniej ja tak nie robię, no. Jeszcze można zrobić sobie fosę przed zamkiem, wiecie. Fosę, nie tylko mur, ale też fosa, no to też dobry pomysł. Dobra, ściana z piasku prawie gotowa. Jeżeli chodzi o walki w tym zamku, to będą wygodne, bo zamek jest spory z drugiej strony, a fajny. Piętra można sobie dorobić, ale nie trzeba, jak to woli. Jak urządzać zamek, to nie będę pokazywał, będę pokazywał mniej więcej, jak wybudować taki ładny zamek. Dobra. Znaczy przodu nie musicie już zrobić piaskiem, bo macie tam lawę. Jak tam kto woli, nie? Możecie rozlać jeszcze tylko lawę, no piaskiem już nie musicie. Ale wtedy, słuchajcie, macie słaby punkt, więc ja jednak chyba zrobię, no bo chodzi o to, że będziecie mieć wtedy bardzo słaby punkt w zamku i wtedy wszyscy, no nie no, piasek, lawa, to nie ma co wbijać, ale tam już jest trochę szyby, trafić TNT w szyby, rozbić szyby, wbić do zamku i rozwalić ich. Taka taktyka wtedy jest wroga, więc warto to zrobić jednak, bo to jest słaby punkt, a chodzi o to, żeby w zamku nie było słabych punktów, a jeżeli już są, to żeby były bardzo takie niewykrywalne, nie, żeby było po prostu ich nie widać. Tam coś za lawą, może jakaś dziura, szpara, w której można TNT by było dać, to możecie robić, znaczy postarać się tak nie robić, ale jak już macie jakieś takie braki ważne, no to zakrywajcie to, żeby przeciwnik nie wiedział o tym. Podstawowa rzecz, przeciwnik nie może wiedzieć, jakie wy macie wady z zamku mniej więcej. Dlatego warto, jak już się dowie po bitwie, zmienić to trochę. Jeszcze pułapki, wiadomo, też zmienić, tak?
I tu wylewa lawę, o to chodzi. Jak zawsze, okej. Tu się będzie ta lawa rozlewać. Więc myślę, że jest spoko. Dobra. I do tego zamku się nikt raczej nie włamie, chyba że odtąd. Dlatego tu rozlewam także lawę. Może być dużo, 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 dużo lawy, aby przeciwnik mimo swojego kuboida nie mógł tu łatwo znaczy bez kuboida TNT nie mógł wejść. To trzeba zakryć lawą. Sorry ludzie, ale tylko jedno jest wyjście, zakryć zamek lawą. Kropka, kropka i kropka. Nie ma innego. I właśnie, tu ma swoje punkt zamku, ale przeciwnik nie wie o tym. Po prostu jesteś świadomy, że w ogóle ten mój zamek ma jakiś słaby punkt. I to jest dobra taktyka, nie? Bo nie wie o tym. Normalnie, zwyczajnie nie wie. I to daje mi dużo. Mi na pewno dużo, dużo daje. Teraz zobaczcie. Koleś wie, jak się tu dostać. My wiemy, jak się tu dostać, prawda? What? Sorry ludzie, że się nie odzywałem, no ale na chwilę nie mogłem.
I wtedy wiecie, że tu macie główne wejście do zamku. Taki tunel, którym się kierujecie. Okej, jak już mamy takie coś, taki podziemny tunel, bo to jest ten tunel, istnieje naprawdę, to się nim idzie i tyle, no. Podłogę możecie sobie zrobić, nie musicie. Z czego robimy dach? Dach normalnie z kobla, ale z kobla, z byle jakiego materiału, najlepiej jak już z tego co <clears throat> jest zamek. To kończę robienie tego dachu, bo dach się może przydać. Później do kolejnej, późniejszej rzeczy. Więc ja nie robię tego dokładnie, tylko po prostu daję klocki, a później uzupełniam buraki. Myślę, że tak jest szybciej. I kręcę ten poradnik, ponieważ chcę, żebyście wiedzieli, jak właśnie się buduje te ładne zamki w Minecrafcie. To jest chyba, będzie mój dobry poradnik, jak zbudować zamek w Minecraft. No i zobaczcie ludzie, jak już macie ten dach, to dlaczego może się zastanawiacie, robienie dachu jest aż tak ważne? Otóż ja wam zaraz odpowiem dlaczego. Ponieważ przeciwnik, jeżeli nie macie takiego czegoś, łatwo może się do was dostać. Proste, bardzo proste. Tu możecie postawić, nie ma skina, tak wiem, bo coś z internetem mi się zlagowało, spoko. W zamku możecie sobie postawić pochodnie, bo to w końcu zamek jest. Już zamek. No spoko.
No i myślę, że słuchajcie, ludzie, opłaca się budować taki zamek na singlu u siebie choćby. Ja właśnie robię takie coś, a może się niektórzy zastanawiają po co, co? A weźmy sobie łóżko. A pójdźmy spać sobie w tym domku, co? No, poszedłem spać i zapiszę mi się tam jakiś tam waypoint. Nie wiem jaki, ale jakiś waypoint się zapisze. Więc zawsze będę wiedział, gdzie to jest. Plus ma jeszcze waypointa, więc myślę, że nie zgubię tej budowli ładnej i już. Światu na pewno nie usunę. Możecie sobie go dać. Nie, to pewnie w zamku spoko, to nie przeszkadza nikomu. Tylko nie możecie sobie zabić, nie? Mnie to nie obchodzi, co sobie zrobicie z tym, ale spoko. Dekoracji to ja nie dekoruję nic, tylko pokazuję, jak zbudować, tak? A nie jak udekorować, tylko jak zbudować. Proste. Zresztą zamek nie powinien mieć jakichś, słuchajcie, wielkich dekoracji, bo to nie polega na dekoracjach, głównie tylko na walce, nie? Ale no, powinien siedzieć w jakimś przytulnym domku, miejscu, więc jednak trochę udekorować to polecam, trochę udekorowany zamek ładniej wygląda, więc coś tam polecam natomiast. Natomiast teraz tak robię. I co na dachu robimy? Na dachu zobaczcie, co zrobimy. Może wylejemy lawę. A teraz po co lawa? To może się zastanawiacie. Znowuż lawa, no lol, ile tej lawy? No pomyślcie, a po co lawa? Lawa mianowicie po to. Jak przeciwnik rzuci perłę na dach, co to jest możliwe, wiecie chyba, to wtedy my, krótko mówiąc, co my, jak to by powiedzieć? To wtedy jak przeciwnik rzuci perłę na dach, to on nie będzie mógł, albo nie, perłę TNT, tak, to wtedy jest dziura w dachu. A przez lawę nie będzie tej dziury, więc chyba dobry pomysł. Jeżeli o to chodzi, tu sobie zakryję, tu zakryję to, tu zakryję to, tu zakryję i tu też trzeba zakryć później. Bo na tym polega to ten zamek, słuchajcie. Ten zamek, a nie byle co, tu trzeba dbać o dobro zamku. Robić gildia, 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 gildia. Gildia się będzie nazywać Obrona. Była bardzo dobrą przecież. Jak to przez TNT, to TNT będzie to chronić. Więc nie będzie jakichś nieporozumień. Wszędzie ochronione, wszędzie. Spoko.
I ten zamek, jakby to powiedzieć, jest cały zakrwawiony w lawie. Jest strasznie czerwony. Nie widać nic oprócz tej krwi tak. Dlatego strasznie jest ciężko się do niego dostać. I teraz co robi się? Jak wchodzi się do zamku? To jest proste, nie? Bardzo proste. Kupiecie to, kupiecie, kupiecie. W końcu macie takie coś. Idziecie. Tyk, łyk. No i zobaczcie, o co chodzi, lol. Kolejny problem nastał. I tu, z tego co wiem, tu jak trzeba wchodzić, to z tym tu nie będzie chyba problemu. Z wejściem, później z dźwignią, tak, tak, tak i wejście przez lawę. Nie, nie ma żadnego problemu, słuchajcie. Zamek zrobiony jest perfekcyjnie, jeżeli o to chodzi. Nie ma żadnych ściem. Jeżeli chodzi o wieżę obronę, to możecie sobie na przykład tu zatkać lawę, tu zatkać lawę. Proste. I tu wtedy nie powinno żadnej... I tu wtedy nie powinno być lawy. No lol. Chodzi po prostu ludzie o to, że jak ktoś chce, jeszcze sobie może tam dorobić jakieś fajne rzeczy, ale ja nie. Mi to, co mam, wystarczy.
Jeśli chodzi o to, to jeszcze raz wejdziemy do tego zameczku i jeszcze jedna może istotna średnio rzecz, jak chcecie, to jest dla chętnych. Dla chętnych klikacie, ci co chcą, klikają dźwignię, wchodzą tu do chałupy i tu przecieka i lawa, ale jak chcą, mogą zrobić, słuchajcie, taką drabinę i na wieżę obserwacyjną. Ale ja osobiście nie polecam robić takich rzeczy, bo po co? Wtedy tylko wrogowi jest łatwiej. I w tym zamku można sobie kampić, robić dowolne rzeczy. Jeżeli chodzi o wieże, to jak mówię, można sobie dorobić oddzielne wieże obserwacyjne i właśnie połączyć to drabiną i po prostu wtedy to zatkać. Prosty bardzo sposób. Jeszcze polecam tu to przejście, to zwłaszcza też zakryć. I dopiero później wejść, tak? Tyk, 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 tyk. Tyk, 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 tyk. Tyk, pyk, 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 pyk. I zamurowane macie. I tu macie to zamurowane i mniej więcej tak robi się ten zamek w Minecrafcie. Tak jest. No jedną wieżę obserwacyjną mogę, jeszcze raz mogę zrobić. Jedną. To jedną, no to robimy tak. No nie dębowe deski. Możemy wziąć cegły. Kamienne cegły. Dobra, z ukrytym potworem. Walę to. Nie obchodzi mnie to. Nie robię. No nie wiem, no. Wolę to zrobić mniej więcej tu, bo tu wiem, że coś jest. A i to jest tak tu. Później robię tak. Tutaj się robi. To chyba łatwe jest. Później się tu to się robi. I tu to się robi. Brawo. Później i teraz tak kopiecie w dół. Jako że wszędzie dookoła wszystko przecieka, taki macie fajny wygląd. Jedną wieżę obserwacyjną albo taką do strzelania zrobię. Bierze się drabinę, jak w normalnym świecie. Ludzie, bierzecie się drabinkę lub, nie wiem, coś do wspinaczki.
Okej. Teraz tak, tak. Tak, tak. Ludzie, więc każdy trzeba o tak zrobić to. I to jest bardzo proste, ludzie. Możecie sobie zrobić o tak. Pyk. Spoczko, teraz robicie tak. To jest spoczko. Teraz robicie tak. I okej. I wieża jest obserwacyjna zrobiona. Możecie sobie dorobić jeszcze więcej. Ja mam na tyle, tyle. Dobra, spoko. I tak się ten zamek prezentuje. Proste, łatwe. Łatwe, proste, nie ma ściemy. Łatwo, prosto i wygodnie. <clears throat> Możemy zrobić właśnie... <clears throat> Można zrobić jeszcze podłogę i właśnie tak oto możemy zrobić ładny, piękny zamek w Minecraft. Tak samo podłogę pokażę przykładowo. Przykładowo bierzecie materiał. Bo jeżeli ktoś tego nie będzie wiedział, jaką ładną podłogę się robi, to nie wiem, to wtedy no, po prostu pokażę wam. I robicie takie tak, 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 o Boże, tak, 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 tak. Tak, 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 tak. I robimy tak. I mamy takie paski robicie ludzie, no. Jeszcze możecie dać pochodnie jakieś. Lub ja z moda mogę, słuchajcie, dać ludzie. O, Emerald. Emerald Torch.
To są Emerald Torche, ma z modu, więc spoko. Mod Emerald Mod. Zapraszam do oglądania prezentacji Emerald Mod. Tam o tym modzie więcej się dowiecie. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, może go pobrać. Wpisujecie po prostu sobie Emerald Mod 1.7.2 i tam będziecie mieć download. Przechodzicie do folderu mod, możecie to wypakować, stworzyć nowy folder, tam to wpakować itp. I po prostu tam. I po prostu cieszyć się później modem. No mniej więcej tak to zrobić. I tyle, no. Dobra. Dobra, ludzie. I w tym szalonym odcinku to by było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć! Łapkujcie, subskrybujcie. Zachęcam do oglądania moich innych filmów. Cześć! Siemanko i życzę wam miłej nocy. Cześć! Godzina 41:48. Cześć!